Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Rej i dziś pomówimy sobie o kolejnej rasie, którą będziemy mogli sobie zagrać w Baldur's Gate trzy. Rasa ta jest mściwa i dość szalona. Kojarzyć nam się może z legendarnymi srebrnymi mieczami, walką z łupieżcami umysłów, ale także jako przybysze z innego świata. Czy już wiecie, o kogo chodzi? Porozmawiamy dziś o Githyanki. Githyanki pochodzą z planu astralnego i odwiedzają nasz plan, aby walczyć z łupieżcami umysłu. Latają na czerwonych smokach i są naprawdę świetnymi wojownikami. Grając przedstawicielem tej rasy otrzymujemy plus jeden do inteligencji i plus dwa do siły, ale także biegłości w lekkich i średnich pancerzach, mieczach krótkich, długich i dwuręcznych. Dodatkowo posiadamy także sztuczkę magiczna dłoń, za pomocą której możemy manipulować przedmioty na odległość. Githyanki, tak samo jak ludzie, nie posiadają podras, ale to chyba z racji ich historii, gdyż byli oni niewolnikami łupieżców umysłów przez tysiące lat. Dodatkową ciekawostką jest to, iż posiadają oni moce psioniczne. Trzeba też zaznaczyć, że Githyanki były także już obecne w wcześniejszych wersjach Baldur's Gate, ale także na przykład Neverwinter. Najczęściej jednakowoż byli to e, nasi wrogowie i przeciwnicy z racji tego, że znaleźliśmy gdzieś jakiś srebrny mieczyk, a oni próbowali go wszelkimi sposobami odzyskać. Niestety, z mojej strony, słuchajcie, to już wszystko. Najmniej wiem o Githyanki ze wszystkich innych ras. Ale i tak zachęcam Was do zobaczenia innych filmów dotyczących innych ras.